Siemano tu Oski.pl03, a to filmik z Minecrafta. Dzisiaj pogramy sobie w Survival Games. Wiem, że dawno filmików nie było, ale jeszcze programu szukam do nagrywania. Tutaj mamy strefę dla vipów ów to nie wchodzimy, bo mnie VIPy. Weźmiemy sobie auto, żeby mieć mapkę od razu, żeby nie szukać. SGW, to żeby było szybciej Jak macie jakieś pomysły do filmików to możecie wysyłać w komentarzach Dobra gra się rzecz zaczęła Szybko biegniemy do skrzynek O mam strzały Mamy spodnie i jedzenie to dobrze Będziemy teraz szukać skrzynek O i to go Uprzedziłem okay. Przepraszam za te lagi Ale ściągam pewien program Oni się tam biją Ja tam sobie wejdę do Skrzynki Czeka czy ich zabiję bolagi są A, zabiję. Obry O, ile strzał, dobrze Spodęki mamy Ziemniak to nie. Jabłka tu, strzały tu Dobra i mamy już ekwipunek Pewnie zauważyliście, że Nowy trick zrobiłem, że w podwójnej skrzynce są dwa jakby dwie, dwie skrzynki małe w jednej w dużej <tryk> Trochę przyciszę, bo trochę głośno <tryk> Przepraszam, ale trochę chory jestem Dobra, będziemy teraz zabijać Nie ma. Mamy kolegę Widać, że chce zginąć Zginął <laughs> Mam nadzieję, że polubicie moje filmiki Bo się dużo na, na nie staram No Czeka czy coś tu będzie O jest takie laki Lagi laki szkoda, że tu nic nie ma Będziemy jak po... No i nie ma. Dupa. Może coś z kolegami nagram, ale nie wiem Ile nas jest Jeszcze 8, a 9 ze mną to Powinni gdzieś być Ja może się tu skampie Ja, za murzyny Ten serwer jest bardzo ogarnięty W opisie będzie IP tego serwera Często jestem na tym serwerze więc możecie wbijać Ogarnięta administracja W zamku nic nie ma <grym> Gdzie... Gdzie te ludzie? Ludzia. Przepraszam... Za kolegę... Za mnie przepraszam. Takie czopy... Nie ma ich. to tutaj miało być Tu jest domek Tylko jak do niego wejść O jest Jakiś zniszczony pewnie Opuszczony Pusto Wida <laughs> <laughs> Kurde gdzie są ci ludzie <laughs> A chciałbym pozdrowić mojego kolegę Michała i Kuby Jaczewskiego. O są Dobra, Pa pa pa, na to Ucieka, ucieka Ucieka, ma wszystko lepsze No nie my Muszę tylko... A panie zregenerowało. Yeah! Oezu, ale się wysypał taki dobry. Więc teraz będziemy koksić. FPS-ów mam dużo, ale słaby interes mam na razie. O Jezu, ale dobrze. Dobry był. Nie z tego? Dobra Sypią się jak grzyby po deszczu Co tu miał fajnego? Spodęki Miecz O tam jest od razu Jeszcze nie będziemy przemieniać tylko trzeba gonić Mamy uciekiniera oj. oj, oj. Trzydzieści cztery szczęły I czego ubijemy? Kampi Czego szybko, szybko dajemy nam się uda tak? nie co się stało nie wygraliśmy brawo wygraliśmy arenę 5 dobry filmik wyjdzie z tego więc wygraliśmy ale chcę jeszcze na parkura wejść zobaczymy jakiego mam skilla tylko gdzie to jest? chyba tam Miejsca dla VIP-ów, lol Dobra, tu jest parkour To chyba diabeł, bardzo fajny I zobaczycie Na jednym sprincie, ooo I czy nam się uda? O, dobra To tym Nawet miłym akcentem Kończę filmik Dobra, ja jestem OskIP.pl Dobra, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie siemanko.